Słuchajcie, śnieg się cały czas utrzymuje, jest. Nie stopniało, tak to była cała ziemia zasypana rano, ale słuchajcie, jak widzicie, no tyle co wam nagrywałem, to tyle śniegu jest i nic nie stopniało. Widzicie, śnieg leży. Ja jestem, słuchajcie, pod wrażeniem, tylko jedynie tutaj na tym daszku stopniało. Stopniał śnieg. O, tam jak możecie zauważyć, tam śniegu trochę leżał, tam. Jeszcze. Tam na dachu, na tym brązowym też śnieg leży. Nic nie topnieje dzisiaj. Jeszcze będzie mróz, to... No. Słuchajcie, nic nie stopnieje. A słuchajcie, bo teraz jest śnieg komorniczy, słuchajcie, teraz jest śnieg komorniczy, bo jak napadało na całą ziemię, to ten śnieg jest komorniczy i no to się trzyma. No i teraz, no a komorniczy już jest trochę dłużej. No i słuchajcie, a jutro ma być u nas 4 stopnie i też się śnieg będzie trzymać. Bo będzie 4 stopnie, no to śnieg się podtrzyma. Będzie się śnieg trzymać i koniec. Bo jutro ma być 4 stopnie. To jutro jeszcze będzie. Widzicie? Wszystko leży, co nagrywałem rano. Temperaturę idziemy zobaczyć. O, na dworze jest 2,7. Godzina 14:54. Tylko jedynie tutaj na dachach. No, na dachach to się nie dziwić. No, ciepły jest dach, to się nie dziwić, że stopniało. Ale słuchajcie, słuchajcie. Ale to, co było, słuchajcie, pozostało. To, co było, słuchajcie, jest. A słuchajcie, a tam, słuchajcie, wiecie, tam gdzie jest ta wierzba i no, nagrywam z tamtego okna, jest ta wierzba, ta malutka, to tam świeci na słońce, na tą ziemię i na śnieg świeci słonko i nie topnieje. Nawet widzieliście sami. I idzie, słuchajcie, nie topnieje, za niska temperatura po prostu, 2 stopnie, jutro ma być, słuchajcie, 4 i też się utrzyma śnieg. Jutro też się będzie trzymać śnieg. Dzisiaj jeszcze ma mrozem. Dzisiaj będzie mróz, słuchajcie, jeszcze. Dzisiaj zapowiadają mróz, u nas ma być minus 4 i śnieg będzie się trzymać. W końcu komorniczy. A tam na grabówce, słuchajcie, też. Zobaczcie, tak samo leży i nie stopnia. Zobaczcie, leży śnieg i świeci na niego słońce, a nie topnieje. Dobra, kończę.